Popatrz, czy widzisz, jaki puch się ściele i spada ciszą na twe serce? Przynosi radość, ukojenie i czyni kres rozterce. To Bóg przychodzi, to Bóg się rodzi. Czy wierzysz w to? Przywitałam Państwa wierszem księdza Zbigniewa Czuchry, Saletyna, który już swoje spotkania literackie prowadzi w niebiańskich komnatach. Także był z nami w parafii Matki Boskiej Saletyńskiej w Rzeszowie. Był kilka lat, prowadził audycję w Radiu Via. Zżyliśmy się z nim bardzo, był niesamowitym kapłanem, ciepłym, prawda?
Tak.
Ciepłym, kochanym. Naprawdę tęsknię za nim. No i pięknym mężczyzną również. Tak.
Tak, przychodził do Związku Literatów Polskich e, poświęcić opłatek na naszym literackim opłatku, a jednocześnie oprócz wiersza, oprócz opłatka dzielił się z nami wierszem, bo był poetą.
Kochani, to bardzo dziwne zjawisko mówić tak do, do, do was, właściwie do pustych krzeseł. No ale takie czasy i, i to dzisiejsze nagranie zrodziło się właśnie z tęsknoty za Państwem. Także przypomnę, że gościcie Państwo w Wojewódzkim Domu Kultury w Rzeszowie, w klubie Turkus, na y, Podkarpackim Salonie Literackim. Także bardzo miło nam Państwa gościć. Chciałam powiedzieć, że y, Podkarpacki Salon Literacki to impreza cykliczna, której spotkania odbywają się tak mniej więcej pięć razy do roku. Od osiemnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, także jest to stosunkowo młoda, młody cykl spotkań. Wcześniej to były spotkania w ramach Podkarpackiej Izby Poetów. Chciałam się przywitać serdecznie z naszym gościem dzisiejszym, z panią Małgosią Żurecką, która jest prezesem Związku Literatów Polskich, oddział w Rzeszowie. Bardzo dziękuję, że przyjęła nasze zaproszenie. Także spotykamy się tutaj między nami, kobietami. Takie spotkanie wielopokoleniowe, bo my, prawda, troszkę w innym wieku, Karolina młodsza, także mi się wydaje, że, że, że to będzie fajny wieczór.
Witam Państwa bardzo serdecznie i naprawdę z gorącym sercem pozdrawiam i bardzo się cieszę, że to właśnie ja zostałam dzisiaj zaproszona na to spotkanie. Brakuje mi Państwa oczywiście osobistych spotkań literackich, dlatego myślę, że to nagranie sprawi Państwu też jakąś radość może świąteczną.
Ja chciałam przybliżyć troszeczkę sylwetkę pani Małgosi. Jest to nasza polska poetka i pisarka, nowelistka, urodzona w Stalowej Woli. Pani Małgorzaty debiut literacki był opublikowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w regionalnym tygodniku Sztafeta, wydawanym w Stalowej Woli. I te pierwsze publikacje były właśnie w almanachach, antologiach i wydawnictwach literackich. Pani Małgosia jest członkinią Regionalnego Stowarzyszenia Literackiego Witryna w Stalowej Woli i tam pani pełniła funkcję prezesa, wiceprezesa w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego. Od dwa tysiące szóstego roku jest pani członkinią Stowarzyszenia Związku Literatów Polskich, a tego roku, tuż przed, przed pandemią i lockdownem, pani Małgorzata została prezesem Stowarzyszenia Literatów Polskich. Co ważne, od dwa tysiące dwunastego roku jest pani członkinią Unii Poetyckiej Wojciecha Siemiona, a w dwa tysiące siedemnastym roku pani Małgorzata Żurecka otrzymała państwowe odznaczenie Tytuł Zasłużony dla Kultury Polskiej. Pani Małgosia wydała siedem tomików poezji. Wymienię teraz wszystkie siedem tytułów, bo myślę, że to jest dosyć ważne. Piąta pora konieczności, Ostatni anioł goryczy i ten został nagrodzony Stalowowolską Nagrodą Literacką Gałązka Sosny w kapsule codzienności. I tutaj pani Małgorzata wydaje też w formie audiobooków swoje wiersze i swoją, swoją prozę.
Nie wiem, czy pani czyta to sama, czy jest do tego ktoś.
Nie, nie, aktorka teatru Wandy Siemaszkowej czytała audiobooka. Tam są, jest nagranych pięć tomików na płycie. Dosyć spory <laughs> czas do przesłuchania tych wierszy. No ja jestem bardzo dumna przede wszystkim z tego, że jako prezes Rzeszowskiego Oddziału Związku Literatów Polskich mogę prezentować środowisko poetów podkarpackich, czyli całego naszego regionu. Jestem bardzo dumna z tego. Mam nadzieję, że podołam tej roli, choć w dzisiejszych warunkach pandemii nie jest to takie łatwe, bo jednak działalność moja jest znacznie ograniczona.
Pani Małgosia współpracuje również z różnymi portalami internetowymi i prowadzi pani też swojego bloga poetry bridges kropka com kropka p l i tu wraz z panem Mirosławem Grudniem współtłumaczą państwo i prozę, i, i, i poezję. Też pojawiają się tam w różnych językach, to nie tylko na polski, ale też, też w języku angielskim i w różnych innych językach. Dowiedziałam się, że pani Małgosia jest domatorką, kocha muzykę baroku i Händel na czele, tak?
Tak.
I to jest też uspokaja, wycisza i myślę, że to jest też taka trochę inspiracja.
Tak, są wiersze <laughs> muzyczne w moich tomikach.
A tym jednym z ulubionych jest wiersz Nowy Dzień.
Tak, jest to może nie tyle ulubiony, co dosyć ważny dla mnie wiersz, ponieważ w wydawnictwie międzynarodowym, internetowym Point Edition w ramach akcji Wiersz Tygodnia właśnie ten wiersz został wierszem tygodnia i został przetłumaczony na kilkanaście języków świata, co było dla mnie wielkim przeżyciem. Może pozwolę sobie Państwu przeczytać ten wiersz, tym bardziej, że dokładnie odzwierciedla moje dzisiejsze odczucia zimnej, chłodnej, listopadowej aury za oknem, jak również tej chłodnej aury otaczającej nas pandemii. Nowy dzień. Przytulam twarz do zimnej szyby dnia. Mój oddech rozgrzewa zaledwie koniuszek wyspy szczęśliwej. Łza toczy się wprost pod nogi, aby użyźnić czas. Dziękuję.
No to co, kochane panie, święta tuż, tuż, to może coś porozmawiamy na temat, o czymś na temat świąt.
Oczywiście.
No to prezenty kupione, zapakowane.
No nie, nie są kupione, nie zapakowane. To jest rola mojego syna, już dorosłego mężczyzny i on świetnie się tym zajmuje. Mamy taki zwyczaj, że W Dzień Świętego Mikołaja drobne prezenty dostają dzieci. Mam dwóch wnuków, Mateusza jedenaście lat i <laughs> Mikołaja pięć lat, więc jestem już szczęśliwą babcią. I to są takie drobne prezenty, a takie już większe prezenty i również dla dorosłych są pod choinką. I kiedyś w moim dzieciństwie nazywano to aniołkiem, że aniołek przynosił te, te prezenty pod choinkę. Dzisiaj się mówi, że to jest gwiazdka, <laughs> ale jeszcze prezenty.
To znaczy Mikołaj przychodzi dwa razy, tak? Przychodzi szóstego grudnia, a drugi to już nie jest Mikołaj.
No Mikołaj, ale to już nie jest drugim razem Mikołaj, tylko właśnie ten aniołek, <laughs> gwiazdka z nieba.
Tak. A u ciebie, Karolina?
U mnie w dzieciństwie przychodziła gwiazdka, czasami gwiazdor, ale to albo dziadek Mróz, w zależności od tego, u której babci, u której babci była Wigilia. Ale teraz chyba Mikołaj jednak.
No u mnie też tylko Mikołaj szóstego, tylko szóstego grudnia, później dwudziestego czwartego ewentualnie słodycze jakieś tak pod choinkę, tak.
Jest bardziej popularny,
Także znacznie skromniej już.
No to właśnie zależy od zwyczaju.
No ale teraz panie powiedzcie, czy, czy przystrajacie dom, mieszkanie na święta w jakiś konkretny sposób, w jakimś stylu?
No to po prostu jakieś drobne stroiki, ozdobne obrusy. Mam też chór anielski, <laughs> który się składa z małych figurek aniołków, które składam od lat, kolekcjonuję. I kiedy przychodzi ten okres świąteczny, ustawiam je na serwetce taki chórek <laughs> anielski i co roku tam się pojawia nowy członek chóru, <laughs> ma nowy aniołek.
Ja ci powiem, miałam, <laughs> powiem, miałam podobnie i tak i raz do roku robiłam kąpiel aniołkom, bo one jednak zbierają kurz, także raz do roku się kąpały.
<laughs> Tak się brudziły, tak. Tak, do tego jeszcze w doniczkach czerwone kwiaty tak zwanej gwiazdy betlejemskiej, jabłka, pomarańcze, pomarańcze takie nabijane goździkami, żeby było
Tak.
żeby robiły klimat i był zapach piękny.
pachnąco w domu. Tak, jakieś świeczki ozdobne. Myślę, że, że to wystarczy, żeby stworzyć piękny nastrój świąteczny.
Wspominała Pani w rozmowie jeszcze wcześniej, w takiej prywatnej, że lubi Pani odtwarzać potrawy z dzieciństwa swojej babci czy prababci. Coś się z takich potraw pojawi na Wigilię?
No przede wszystkim pojawi się kutia, bo myślę, że nie w każdym domu jest znana. Robię ją z pęczaku, z maku, z mnóstwa bakali, pachnących aromatów i również jest taka bardzo ciekawa dla mnie potrawa, którą uwielbiam, kasza jaglana zapiekana z, z śliwkami suszonymi, a najlepiej gdyby to były jeszcze wędzone śliwki.
Przepięknie to wygląda, przepięknie smakuje z cynamonem, z cukrem. <laughs> I moje, moja rodzina przepada za tym przysmakiem. Ale to jest jeszcze, jeszcze mojej prababci przepis.
Mhm. A u ciebie są jakieś fajne potrawy?
U mnie jednak, wytra- jednak wytrawne takie potrawy grają pierwsze skrzypce i to jest barszcz z grzybami, pierogi w każdych możliwych kombinacjach
Tradycyjne czy egzotyczne? Tradycyjne.
A tak, to wszystko jest obowiązkowe, tak.
bezmięsnych i pie- pierogi z pieniążkami.
O,
Były zawijane tylko nie papierowe, tylko monety były wcześniej wyparzane i kto znalazł pieniążek w takim pierogu, miał szczęście i stanowiło to pretekst do tego, że będzie dobrobyt w przyszłym roku.
miał szczęście. To fantastyczny zwyczaj, może muszę, muszę ukraść ten zwyczaj.
I wszystkie dzieci wtedy zjadały wszystkie pierogi.
A powiedzcie mi, krochmalicie pościel? Pastujecie podłogi?
<laughs> Nie.
O, już w dzisiejszych czasach to raczej odkurzacz i mop, a jeśli chodzi o pościel, bardzo lubię, kiedy jest wyprasowana. Może nie tyle wykrochmalona, krochmale raczej obrusy, takie jeszcze stare obrusy pamiątkowe, które są haftowane z białego płótna, więc najlepiej jak są jednak wykrochmalone, ale pościeli zdecydowanie nie, bo raz, że nie jest przyjemnie w takiej spać.
Tak. Żmudna praca. Ale to ciężka robota.
Ale gdy jest wyprasowana, pachnąca, świeża, no to jest cudowna sprawa.
No tak jest. Ten zapach pasty do podłogi, prawda?
Dzisiaj można jeszcze kupić takie przepiękne poszwy w różne aniołki, gwiazdki świąteczne, więc czuć się jak w bajce.
Ale jednak te tradycyjne mają klimat. Tak, ale te, te tradycyjne jednak mają taki swój urok i takie, taką elegancję i, i nadają takiego klimatu fajnego.
Tak, oczywiście. Tak, lubię, lubię tradycyjne raczej.
A kolendy śpiewamy wszystkie, prawda? W swoich domach oczywiście, bo
Wszystkie. I pastorałki też.
pastorałki też. U ciebie śpiewacie?
No, no ja się przyznam, że nie śpiewamy. <laughs> Kolendy są puszczane z płyty C D, ale
Ale dołączasz się na pewno.
ta, ale mój syn był członkiem swojego czasu, kiedy chodził do szkoły jeszcze, chóru Stanisława Steczkowskiego, znanego w Stalowej Woli chóru.
Tak. Myślami. <laughs>
I on no, przez kilka lat śpiewając w tym chórze, właśnie w tym okresie bardzo czynnie <laughs> udzielał się, śpiewał kolendy i w kościołach, i w szkołach, i w domach kultury. Także chodziłam słuchać <laughs> tych kolęd, przepiękne były koncerty. Ale w domu, no przyznam się, że nie ma takiej <laughs> tradycji, bo nie jesteśmy zbytnio muzykalną rodziną.
No to co? Wracamy do poezji?
Tak, oczywiście.
Panie Michale, poprosimy bardzo.
Świąteczna widokówka. Śnieg białą fastrygą na pól brunatnych płachcie. Chmur atramentowe pióra. Dom z rozświetlonym choinką oknem. Przydrożna kapliczka. Apteczny punkt dobrych spraw.
Zmęczyłam się. Zmęczyłam się, kochanie, czekaniem, listami bez odpowiedzi, bez czułych słów spowiedzi, tęsknotą, niepewnością, moją naiwnością zmęczyłam się. Zmęczyłam się, panie, czekaniem, a moje życie graniem. Kto wygra, ten zostaje. Złością, starością, moją niedoskonałością zmęczyłam się. Rudnickie anioły. Po rudnickim rynku anioły spacerują, wiklinowe skrzydła radośnie prostują. Jeden z lirą, drugi z trąbką, trzeci skrzypce przytula. Kolenda się wije łańcuchem dobrej nadziei. Płatki śniegu cały park rozświetliły, latarnią głowy pobieliły, zasypały zgubioną kartkę z wierszem i anielskie skrzydła jeszcze twoje ciepłe dłonie moją twarz otuliły, usta do ust tęskniły, czas się zatrzymał na krótką chwilę. Miłości skrzydła nas osłoniły.
Choinka. Raz do roku przychodziła zziębnięta i spętana. Wzbudzała zachwyt i żal, że nie ożyje wiosną, nie zakołysze nią ptak. To jak śmierć na scenie pięknej sukni w świetle Jupiterów. Byłam jej garderobianą, za zamkniętymi drzwiami, w samotności i ciszy ubierałam ją. W czerwone jabłka, małe świeczki, szklane bombki. Stroiłam w cukrowe sople. Łańcuch z kolorowego papieru, pilnie sklejany na lekcjach plastyki. Jeszcze papierowa gwiazda betlejemska na wierzchołku, anielskie włosy z celofanu. I oto jest piękna, bożonarodzeniowa choinka, gotowa na swój ostatni spektakl.
Kochani, życzymy wam, żeby czytelnicy was kochali, podziwiali i szanowali. Żebyście mieli władzę nad sercami, słowami i styl, który was wyróżnia. Bądźcie zdrowi. Wesołych świąt.
A ja dzielę się z Państwem opłatkiem i wierszem, a także życzeniami na święta, jak również na każdy dzień Nowego Roku. Zdrowia, spokoju, wielu radości, aby opuściła nas pandemia z maseczkami, dystansem społecznym, niepokojem i śmiercią i niech nic nas nie podzieli.
Ja na koniec chciałabym życzyć Państwu pogłębiania relacji ludzkich, tak żeby to, co w tym roku stało się dla nas takie bardzo cenne, nigdy nas nie opuszczało i żeby było inspiracją do wielu działań i do wielu nowych, twórczych wierszy, prozy.
Dziękuję.
Dziękujemy. Boże Narodzenie. Czas się zatrzymał w biegu, bo fioletowy zmierzch ten sam i pierwsza gwiazda i dom. Tyle domów, lecz wspomnienia te same. Zapach jodły, świece, ciastka i mama o srebrnych włosach, jak anioł, który odleciał. Coś chwyta za serce, bo snuje się kolęda i opowiada historię o największej miłości. Bóg przyszedł na świat.